Oczywiście. Yy, to, co powiedział EYDEREK, to jest nieprawda. On jest szyszkojadem. Śpiewa piosenki.
Witam widzowie, z tej strony Jakepap. W dzisiejszym wywiadzie EYDEREK i Ogoorek. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania. Dobra, zadam te pytanie do was obu, ponieważ nie ma sensu zadawać je po kolei dla każdej z, z osób tutaj zebranych. No nie ma to po prostu sensu, bo bym skopił i wkleił te same pytanie. Dlaczego skończyliście karierę?
No to ja nie zakończyłem, tylko po prostu nie mam pomysłów i nie mam czasu, bo mam egzamin w tym roku. A więc dopiero po egzaminach coś wymyślę i mi jeszcze O B S nie działa, a więc pozdrawiam twórców O B S-a.
Okej.
I, i no po prostu po egzaminie.
Ale twój kanał został... Usunąłeś go chyba, nie?
Nie, nie usunąłem go, tylko filmy.
Aha. No dobra, w porządku. A ty, Ogór?
No to tak, yy, nagrywałem filmiki z Fortnite, yy, ale jakoś rok temu uznałem, że to będzie, że te filmiki są zbyt cringe'owe, żeby one zostały. Yy, przez co je usunąłem. Tak skończyłem z moją karierą.
No to ja też tak myślałem w sumie, ale zazwyczaj jak tak myślę, to wpadają mi do głowy kolejne pomysły i ni- nigdy tej kariery nie kończę. A uważam, że powinienem ją skończyć już oj, dawno temu. Yy, dobra, w takim razie. EYDEREK. Yy, chodzą pogłoski, że zostawiłeś wywiady dla pewnej dziewczyny i harcerstwa. Opowiedz o tym.
Mm, no, trochę nie mam czasu, no bo no, jestem ogólnie zajęty dużą ilością rzeczy, no nie tylko tym, bo się uczę do egzaminów też, yy, ogólnie szkołą, znajomymi.
No tak, ale ja cię zapytałem stricte o to harcerstwo. Że
A no to harcerstwo, no to no po prostu zachęcili mnie znajomi, no i sobie poszedłem, no.
to nie było tak, że dla dziewczyny tam poszedłeś?
Kiedyś tak, teraz już nie.
Aha, mam pytanie, czy wy tam śpiewacie?
Nie.
Kurde, to byś nam coś zaśpiewał.
Tylko Nie.
Czy jesteś szyszkojadem? O, okej.
Nie. Tylko te, jem te, tylko te szyszki, te dziwne, te takie z ryżu, co ostatnio nawet Tredi chciał je zrobić.
Szyszki z ryżu?
Tego takiego prażonego, tego dziwnego, co się z karmelem łączy i taka szyszka powstaje. Śmieszne.
Dobra, w takim razie, żeby Ogór trochę miał też na co podpowiadać, zapytam go na pierwsze dla niego pytanie. Dlaczego nagrywałeś akurat z gry Fortnite?
Ponieważ to była jedyna gra, w którą grałem na ten moment.
Okej. Eee, EYDEREK, za kogo masz mnie jako kolegę, człowieka prowadzącego kanał i prowadzącego wywiad?
Tak?
Mm, za przyjaciela.
No okej, masz mnie za przyjaciela, ale za jakiego masz mnie przyjaciela? Żebyś wyjaśnił, dlaczego.
Są jakieś rodzaje? Nie wiem, no po prostu.
Znaczy w pewnym sensie, żebyś wymienił mniej więcej, dlaczego akurat w tym miejscu się znajduję, a nie na przykład, nie wiem, w innym.
Yy, no, dużo też jakby już dość długo się znamy. Bardzo dobrze ci ufam i no czasami były jakieś spory, ale to wiadomo, tak jak każdy. A więc no myślę, że zasługujesz na to miejsce po prostu.
Miło mi. Ej, bardzo fajna odpowiedź. A dobra, człowieka to tam omińmy, prowadzącego kanał i prowadzącego wywiad oraz może jeszcze dodajmy udziałowca w pewnej firmie. Dlaczego akurat na tym miejscu się znajduję, a nie innym? Jakie cechy pomogły mi dotrzeć do tego według ciebie? Bo jakby ja patrzę swoimi oczami, a nikt mi nigdy nie powiedział, dlaczego akurat w tym miejscu jestem oczami kogoś. Bo w ten, w ten sposób mogę poznać obiektywną opinię.
No na pewno to dlatego też, że nie udajesz tego, że jesteś kimś innym, yy, w realnym życiu, a już na nagraniu jesteś totalnie inny, tylko jesteś tak samo ciągle. Yy, nie zmieniasz się po prostu, no zachowujesz się tak samo. Yy, i ciągle jesteś taki sam, no po prostu tyle.
Okej, dobra. To była ciekawa odpowiedź. Ciekawa, ciekawa, ciekawa. Eee, jak siebie widzisz w mojej roli, gdybyś tak... Kojarzysz ten film Zamiana ciał?
Nie.
Mm. Było tak, że zamienili się ciałami. Że w pewnym momencie na dwadzieścia cztery godziny zamienili się ciałami. Taki dwóch mężczyzn. Jak byś się czuł w mojej roli i co byś zrobił jako pierwsze?
No to jest trochę ciężkie pytanie, ale no w sumie, no nie wiem, co bym zrobił, bo to musiałbym się trochę dłużej zastanowić niż taką chwilę.
Ciężkie.
Nie wiem nawet sam, nie potrafię tego określić, bo jakby już się przyzwyczaiłem do tego, że jestem sobą i że nie chcę zmienić siebie. I na przykład, żeby się zmienić na kogoś innego.
Mm?
Nie da się tak.
Mhm. Okej, to było też bardzo ciekawe. Eee, Ogórek, czy zamierzasz wrócić do tego, co robiłeś?
Fortnite'a, nagrywek.
No, w ogóle nagrywek do YouTube'a, no. Bo domyślam się, że już wyrosłeś z Fortnite'a, mam nadzieję, albo cię wypraszam. <laughs>
Jeśli znajdę czas, bo też muszę się przygotowywać do egzaminów, yy, to prawdopodobnie wrócę.
Ale ja nie umiem montować, więc to będzie problem. Ale to kiedyś, kiedyś może wrócę.
Czy należysz do harcerstwa? Również jak EYDEREK, tak samo?
Oczywiście. Yy, to, co powiedział EYDEREK, to jest nieprawda. On jest szyszkojadem, śpiewa piosenki i tak należy do harcerstwa. Tam, gdzie
A zaśpiewaj taką piosenkę harcerską typową.
nie.
Nie, to smutne.
Nie umiemy śpiewać.
Okej. Dobra, możemy przejść do tak zwanych, nazwanych przez Trediego grubych pytań. Zapraszam. Konkurencja grubych pytań polega na tym, że strzela się do punktów. Są tam trzy punkty. Każdy punkt oznacza pewnego rodzaju pytanie. Jest to grube pytanie, czyli na polski trochę przetłumaczyć ciężkie. Yy, jeżeli uczestnik trafi w daną, daną lampę, yy, to wtedy nie dostaje tego pytania. Ale kiedy nie trafi w tą lampę, czyli raz, dwa, trzy, to wtedy musi odpowiedzieć. Są dwa trudne pytanie, pytania i jedno łatwe, więc tutaj tak naprawdę już zależy od szczęścia, ponieważ to ja wybieram losowo, które pytanie jest właśnie tym łatwym. EYDEREK, zapraszam.
Dobra.
Okej, trafiłeś. Czyli pierwsze pytanie cię ominie. Drugie również. No i tak się...
Nara.
<laughs> tak się... Tak się... Z... Tutaj Ogoorek zapraszam. Możesz strzelać. Trafił. Nie, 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 ej, ej, ej. Drugie ewidentnie źle wygląda.
Tak to.
Dobra, i trzecie. No cóż, akurat trzecie pytanie ci się trafiło i tak ci powiem, że trafiło ci się... Trafiło ci się łatwe pytanie. Ogór, trafiło ci się łatwe pytanie. W takim razie mogę chyba je ci... Skąd pomysł na nazwę Ogór?
Jest to bardzo długa historia.
Opowiedz ją.
Y, No to Bardzo długa na przestrzeni lat, ale jakby, no dobra.
Ale skróć ją.
No to zaczęło się wszystko od tego, że
Dawno, dawno temu.
tak, yy, to nie mnie na początku zaczęli tak nazywać, tylko zaczęli nazywać mojego tatę. I przejąłem tak, przejąłem tak naprawdę tą nazwę po tacie, bo mi się spodobała.
Co? Dobra, okej, w porządku. Eee, możemy przejść do kolejnej konkurencji, mianowicie A B C D. Witam na drugiej konkurencji o nazwie A B C D. Jak sama nazwa wskazuje, będą trzy pytania i odpowiedzi A B C D. Yy, uczestnicy mogą się konsultować w sprawie udzielonej odpowiedzi. Jeśli źle odpowiedzą, trafiają do lawy. Jasne?
Tak.
A w takim razie, ile miałem kanałów? A. Odpowiedź dwa. B. Odpowiedź trzy. C. Odpowiedź pięć. D. Odpowiedź sześć.
E, Odpowiedź B, trzy.
Okej. Na pewno? Definitywnie?
Tak. Tak.
Dostajecie. Dobra. Yy, od ilu miesięcy znam Eyderka? A. Od czternastu miesięcy. B. Od szesnastu miesięcy. C. Od siedemnastu miesięcy. D. Od trzynastu miesięcy.
I teraz tak. O Boże. Yy, od... Było trzy. I jeszcze raz odpowiedzi.
A. Od czternastu miesięcy. B. Od szesnastu miesięcy. C. Od siedemnastu miesięcy. D. Od trzynastu miesięcy.
I teraz tak. Ja jestem pomiędzy szesnaście a siedemnaście i ty nie znasz mnie z nim. A więc yy, dobra, niech to będzie odpowiedź B.
B. Od szesnastu miesięcy.
Tak.
To jest poprawna odpowiedź. I teraz ostatnie, myślę, że najtrudniejsze.
O Boże.
Kiedy była bitwa pod Grunwaldem? A. tysiąc czterysta szesnasty, B. tysiąc pięćset dziesiąty, C. tysiąc czterysta, tysiąc czterysta dziesiąty, D.
Odpowiedź D.
tysiąc czterysta ósmy. Który?
Od, odpowiedź D.
Która odpowiedź?
Odpowiedź D.
Czyli tysiąc czterysta ósmy, tak? No cóż.
Spokojnie. Aha.
<laughs>
Dlaczego ja się...
Eee, Okej. W takim razie krótkie pytania i krótkie odpowiedzi. H B O czy Netflix?
Netflix.
Dobra, lody Ben and John's, chyba tak się nazywają, czy takie typowe mile, y, Magnum?
Ben, Ben and Jerry.
Magnum.
Druga runda. Ekipa Stare Lody, czy ekipa te nowe, Chmurka i Burza?
Ekipa stare, klasyki.
Stare lody.
Noc czy dzień?
Dzień.
E, dzień.
Kebab czy, czło- czy Tredy jako kolega?
E, to jest ciężki dla mnie wybór, ale
Ready.
ready. Bo z nim się widzę.
Okej.
Ja nie znam.
Okej, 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 okej. Dobra, dziękuję wam widzowie za oglądanie. Wpadnijcie też do być może przyszłej kariery, przysz-, przyszłokarierowego kanału EYDERKA. Być może w przyszłości się pojawi w przypiętym komentarzu. Jeżeli będziecie to oglądać później niż w lato, <laughs> domyślam się. Eee, do Ogóra już nie wpadniecie, ale możecie napisać w komentarzu dla niego miłe, ciepłe słówka na temat jego osobowości. Na pewno bardzo dużo poznaliście go na tym wywiadzie. Eee, no i co? Żegnam was, moi widzowie. Do następnego razu. Zostawcie suba i lajka. Cześć!